Te ostatnie chwile przed meczem to zawsze niespokojne oczekiwanie na to, co już niebawem wydarzy się na murawie. Liczymy, że dzisiejsze spotkanie na Civitas Metropolitano dostarczy nam niezapomnianych wrażeń. Podczas tego spotkania będziemy Państwu towarzyszyć my, czyli Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Mamy nadzieję, że spotkanie dostarczy nam wielu emocji i jeszcze długo będziemy o nim dyskutować. Reprezentacja Hiszpanii zmierzy się z Chorwatami.
Mam nadzieję, że wszyscy przygotowali sobie już jakieś przekąski, bo zapewniam, że od tego meczu nie będzie się można oderwać ani na minutę.
A teraz widzimy na ekranie jedenastkę reprezentacji Hiszpanii na dzisiejszy mecz. W bramce Unai Simon. Dalej w obronie Dani Carvajal wystąpi razem z Jose Luisem Gają na bokach. Ferran Torres oraz Mikel Oyarzabal zagrają jako boczni pomocnicy. Z przodu zagra Alvaro Morata. Młodsi kibice mogą tego nie pamiętać, ale o Hiszpanii długo mówiło się, że grają jak nigdy, a przegrywają jak zawsze. Trudno uwierzyć, ale przez całe dekady wirtuozi z Półwyspu zamieniali się w kadrze w bezproduktywnych wyrobników.
Wszystko odmieniło Euro w dwa tysiące ósmym roku, które zapoczątkowało złotą erę Hiszpanii, zgarniającą kolejne najważniejsze trofea przez następnych kilka lat.
Oto w jakim składzie wystąpi Chorwacja. W bramce Livaković, Luka Modric oraz Marcelo Brozovic zagrają na środku pomocy. Drużyna zagra formacją z jednym napastnikiem z przodu. Pierwszy gwizdek. Jedziemy. Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy. Podanie do Fabiana Ruiza. Aj! Teraz pięknie to broni, uratował zespół.
Wspaniała parada bramkarza, nie miał tu za wiele czasu na reakcję, popisał się znakomitym refleksem.
Obiecujące zagranie przed pole karne. Dobra teraz interwencja bramkarza. Musiał się trochę wyciągnąć, ale ten strzał nie sprawił mu większych problemów.
Po tym można poznać klasę golkipera. Sprawił, że ta interwencja wydawała się łatwa.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Udało się przerwać atak. Mogło być niebezpiecznie. Chorwaci nacierają skrzydłem. Mają tam nieco miejsca. Dobrze teraz reaguje bramkarz. Dośrodkowanie z rogu w wykonaniu Modricza. Doskonałe uderzenie głową. To było właściwie nie do obrony, a mimo to nie ma bramki.
Ale teraz popis bramkarza nad ludzkim wysiłkiem ratuje swoją ekipę.
Pewnie piąstkuje bramkarz. Modric. Kramaric, to musi być bramka, ale piłka wciąż jest w grze. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Wychodzą z kontrą, jest tam paru zawodników.
Mogła być pierwsza bramka, wręcz być powinna, ale widać, że bramkarz świetnie rozgrzany.
Pewnie trzeba będzie znów interweniować, bo rywale naciskają. Uwaga, będą prowadzić! Udanie interweniuje bramkarz. Pau Torres. Ferran Torres. Fabian. Strata Hiszpanów. Przejęli piłkę rywale. I teraz Marcelo Brozović. Mają okazję na prowadzenie. Byłem pewny, że padnie tutaj bramka, ale nic z tego, mamy pudło.
Nadal zero do zera, choć okazja była fest. Cóż, muszą próbować dalej.
Teraz Gaja. Rodri. O, tak kasuje się akcję przeciwnika. Zdobywają Chorwaci kolejne metry boiska. Czy trafi do siatki? Bramka! No i mamy otwarcie wyniku w tym meczu.
Dogranie najwyższej klasy tej piłki po prostu nie wypadało zmarnować. Dobrze się spisuje i pewnie wykańcza tę akcję. Do bramki blisko, ale nawet z takiej odległości trzeba wykazać się skupieniem i pewnością siebie.
Piłka w grze.
Marcan los visitantes y parece que aquí la temperatura ha bajado un par de grados.
Jak Hiszpania poradzi sobie ze stratą bramki?
Con el diecisiete, Budimir.
Piłkę zgarnia Ferran Torres. Jest dośrodkowanie, ale spokojnie przejmują tę piłkę rywale. Nie było tam realnego zagrożenia. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Muszą teraz wracać, będzie niebezpiecznie. Ten kontratak zaczął się nieźle, ale nic z tego nie wyszło. I Merino. Zdobywają kolejne metry boiska. Popatrzmy. Dobra okazja na bramkę. Dobra, spokojna interwencja. Daleka piłka z rogu. Wyglądało na to, że coś z tego będzie, ale obroń... Czy zdoła trafić? Jest! Podwyższają prowadzenie. Teraz będzie im się grało dużo łatwiej.
Nie wolno tak wykopywać na oślep, to się nigdy nie kończy dobrze. Owszem, czasem trzeba się ratować, ale przecież można wybić w aut. Oddawanie piłki drużynie przeciwnej w tak niebezpiecznych okolicznościach to jest zdecydowanie zły pomysł i miewa opłakane skutki, jak widać.
Na razie dwa zero.
Gol del equipo visitante, para que no se diga, con el nueve, Kramaric.
No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Niegroźna ta centra, łatwo chwyta bramkarz. Morata. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. Muszą teraz wracać, szybko. Broni, tak! Ależ tutaj to wyciągnął. Jeśli ktoś tu liczył, że sędzia zapomniała o przewinieniu, no to się przeliczył. Słuszna żółta kartka. Wrzuca w okolice jedenastego metra. Niewykorzystana teraz okazja z rzutu rożnego. Teraz Morata. Morata! Nie ma! Obronił ten strzał.
Kibice zrywają się z miejsc, oni wierzą, że po tym kornerze wreszcie uda się zmniejszyć stratę.
Głęboka ta centra z narożnika. Zażegnane teraz niebezpieczeństwo. Pewnie to wybili. Odważnie blokuje strzał. I co? Spalony! Jaka szkoda, to była naprawdę dogodna okazja. Modric. Sędzia gwizdże i to koniec pierwszej połowy na Civitas Metropolitano. Podanie do Fabiana Ruiza. Gra rozpoczęta. Hiszpania musi wrócić z dalekiej podróży i zacząć odrabiać tę sporą stratę.
Chorwacja stara się zbliżyć do bramki przeciwników. Chorwaci mają piłkę. Uwaga, strzał w kierunku bramki. No i gol, proszę Państwa! Są nie do zatrzymania. Prowadzą już różnicą trzech bramek.
Spójrzmy jeszcze raz na tę indywidualną akcję zakończoną golem. Naprawdę piękny rajd. Ręce same się składają do oklasków, a głowa od razu podpowiada, że choć solą futbolu jest gra zespołowa, to takie indywidualne popisy to piłkarski miód.
Po tym golu już trzy zero. I Merino. Ferran Torres. Piłkę zgarnia Ferran Torres. Hiszpania pozwala odebrać sobie piłkę. Ależ ma miejsca przed sobą na skrzydle. Chce to wykorzystać. Szuka. Może być groźnie. Ładna parada. Strzał wcale nie należał do najłatwiejszych. Spokojna interwencja. Trzeba było tu pokazać dobre bramkarskie rzemiosło.
Fabián.
Będzie zmiana.
Entrará en el terreno de juego con el dos, Grimaldo.
Zobaczymy, jak to wpłynie na grę. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Nadal prowadzi piłkę. Nie rezygnuje z tego ataku. Okazja do strzału. Aj! Teraz pięknie to broni. Uratował zespół.
Wspaniała parada bramkarza, nie miał tu za wiele czasu na reakcję, popisał się znakomitym refleksem.
Modric teraz mocno z rzutu rożnego. Mogło być groźnie, ale udało się wybić. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Rodri. Oyarzabal. Morata.
Przy piłce José Luis Gaja. Uff, ale wysoko. Gołębie na dachu ewidentnie w niebezpieczeństwie, ale zagrożenia bramkowego brak.
Una sustitución.
No tak, trudno powiedzieć, że było blisko. Nie można się odchylać przy strzale o tej sile, bo potem wygląda to tak, jak na załączonym obrazku.
Pasalic. Llamada para los tíos de Jorge Cantillo.
Borna Sosa.
Vuestro sobrino os está esperando con acción.
Jest dużo miejsca na skrzydle. Piłka do Budimira. Odprowadza tylko piłkę wzrokiem. Nie było potrzeby interweniować.
Procentuje bramkarskie doświadczenie. Ktoś inny pewnie by się rzucał, tracił energię, bo przecież strzał przeszedł dość blisko. Liczby mówią wszystko. Urządzili sobie dzisiaj niezłą kanonadę. No i mamy efekty. Nie sądzę, żeby rywale zdołali nawiązać z nimi walkę. Są w znakomitej formie.
Piłka do nogi Moraty. Okazja może być groźnie. Tak, proszę Państwa, piłka w siatce.
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania. Pewne wykończenie, nie waha się ani chwili. Czasem nie ma sensu kombinować. Mocny strzał nie daje szans na obronę i dokłada trafienie po tym wygranym pojedynku.
¡Marca
A więc mamy trzy do jednego.
Con el siete.
Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. Dobrze wszedł Rodri, przejął piłkę. I tracą teraz piłkę. Rodri. Odegranie do Moraty. Hiszpanie tracą teraz za łatwo piłkę. Modric ciągle przy piłce. Jest na połowie rywala. I bramkarz górą.
Daleka piłka z rogu. Pierwszorzędny strzał głową. To powinien być gol.
Zwykle po takich uderzeniach raczej nie ma co zbierać, ale tutaj mamy skuteczną interwencję.
Grimaldo. Grimaldo przy piłce. Ależ poszedł na przebój. No, takim strzałem to go nie pokona. Budimir. Puszcza grę sędzia. Spójrzmy, jak rozwinie się ta akcja. Na skrzydle jest miejsce dla Chorwatów. Sędzia wskazuje na narożną chorągiewkę.
Banquillo. Sale de la cancha.
Obie ekipy doszły do wniosku, że przyszedł czas na zmianę.
Con el tres, Lenormand.
Czy wpłynie to na obraz gry?
Entrará en la cancha con el quince, David García.
Dobrze wyjaśnia w szesnastce. Gaja adresatem podania. Przy piłce Morata. No i po ataku zagrożenie minęło. I dolicza teraz trzy minuty. Teraz okazja, są koledzy, można wyprowadzić kontrę. Teraz Brozović. Budimir. Pasalić przy piłce. Końcowy gwizdek, drodzy Państwo. Dobry występ drużyny gości. Wywożą stąd cenne zwycięstwo.
Powiedzmy jasno, że dziś wygrała lepsza drużyna. Nieprzypadkowo uzyskała aż dwie bramki przewagi. Wynikało to z lepszego ustawienia, sprytu, wybiegania i skuteczności. Zasłużone zwycięstwo.
Ja myślę, że tym meczem dokłada naprawdę solidny występ do swojego piłkarskiego C V.
Świetnie mu się dzisiaj ten mecz ułożył. Zdobył ważnego gola, pomagając drużynie wygrać. Oczywiście zapytany zapewni, że najważniejszy był dla niego wynik zespołu, ale nie ukrywajmy, ta bramka na pewno sprawiła mu sporą satysfakcję. Ma wszelkie prawo się cieszyć.
Wyglądało na to, że coś z tego będzie, ale obroń... Czy zdoła trafić?